Gry i super nagrody. Flips, chrup dla zabawy.
Co byście zrobili? Pędzicie samochodem po torze i nagle wyskakuje na was wielki rekin, który chce was zjeść!
Park rekina!
I nigdy nie wiesz, kiedy zaatakuje. Trzeba się spieszyć, bo inaczej... A!
Mam was!
Gadający rekin!
Mniam, pyszne!
Albo dasz radę,
Albo obiadek.
Park Rekina.
A co na deser?
Nowy zestaw Hot Wheels Park Rekina. Samochodziki sprzedawane oddzielnie. Zestaw nie zawiera baterii. Rekin mówi po angielsku.
Teraz ciesz się podwójną przyjemnością. Nadchodzi Blow Up. Chrupiąca balonowa z soczystym środkiem, owocowym lub miętowym. Blow Up. Podwójna przyjemność.
Słodki kot zaskoczył dziś mnie, maleńki kiciuś urodził się. Kocham je, uwielbiam je, znów szczęście, prawdziwe mówię wam. Kolejne kotki przyszły na świat. Kocham je, uwielbiam je, zobaczcie, czwarty kotek też jest. I pieskami można pochwalić się. Kocham je, uwielbiam je, tak bardzo kocham je.
Barbie z pupilkiem. Lalki sprzedawano oddzielnie.
Ja ci, ale była bitwa! Syndrom sił! To jak gazu na maksa i wtedy pią! Właściwie to sam go pokonałem.
Dobra, dobra. Wszyscy widzieli, jak było.
Ej!
Bohaterzy filmu Iniemamocni Disney Pixar czekają na ciebie w zestawach Happy Meal w McDonald's.
Ej, wypuść mnie!
Nasza Baby Born posiada siedem funkcji. Potrafi tak jak niemowlę płakać, pić, siusiać, jeść, siadać na nocniczku, ruszać rączkami i nóżkami. Teraz Baby Born w specjalnej cenie. Od Zapf Creation.
Witamy w świecie piratów Lego. Wielki statek piracki kapitana Czerwonobrodego wyrusza po skarb.
Ognia!
Na wyspie Czaszek kapitan Krage szykuje zasadzkę.
Ognia! Skarb jest mój! Ognia!
Nowe Lego Piraci. Zdecyduj, kto zdobędzie mapę i skarb.
Teraz wybierając Blendamed, możesz pomóc dzieciom z chorobami nowotworowymi.
Obudź się, Szuszu. Czas na zabawę. O, nadal chcesz spać? Więc ukołyszę cię, moja Szuszu.
Dla twojej Szuszu mamy teraz plecak z akcesoriami, zestaw przeciwdeszczowy, wózek spacerowy i przenośny fotelik. Nowość od Zapf Creation. Wybierz się w podróż na biegun północny.
Przez całe życie o tym marzyłem.
Warner Brothers. Dystrybutor filmu Ekspres Polarny, zaprasza na program.